Twoje zdrowie jest w Twoich rękach. Wycofaj choroby metaboliczne i otyłość za pomocą profesjonalisty. Czy czujesz, że nadwaga, insulinooporność, cukrzyca czy inne choroby metaboliczne kontrolują Twoje życie? Czas to zmienić. Witam Państwa serdecznie, jestem Daniel Wawrzyńczak. Specjalizuję się w holistycznym podejściu do zdrowia. Pomagam moim podopiecznym nie tylko schudnąć, ale także wycofać objawy chorób metabolicznych. A to poprzez kompleksowe podejście do diety. Nauczam o odżywianiu, które wspiera stabilizację glukozy i insulinę. Rozpiszę Ci odpowiednie treningi, dostosuję je do Twoich możliwości. Udzielę Ci wsparcia psychologicznego, co wzmocni Twoją motywację i wiarę w siebie. Będę monitorował Twoje postępy i dopasuję plan działania na każdym etapie. Dlaczego ja? Bo mam doświadczenie z osobami borykającymi się z nadwagą i chorobami metabolicznymi. Moje metody są poparte badaniami naukowymi, ponieważ zaczerpuję wiedzę od specjalistów z całego świata. Zaangażuję się w stu procentach w Twoje wyniki. Przestań walczyć samotnie. Razem możemy zredukować wagę w trwały i zdrowy sposób, poprawić samopoczucie i odzyskać radość z życia. Umów się na konsultację już dziś i zacznij swoją podróż ku lepszemu zdrowiu. Nie czekaj, Twoje zdrowie nie ma ceny.